Jaki długi dzień, kochani. Zobaczcie, jeszcze słonko bardzo wysoko. To jest pierwszy dzień po zmianie godziny, przesunięcia jej do tyłu. I w związku z tym mamy, słuchajcie, dobrze mówię, do tyłu czy do przodu? Do przodu chyba. Do przodu. I mamy w związku z tym dłuższy dzień. Muszę iść na chwilę do apteki. Muszę jechać sobie uciąć kilka gałęzi wierzby. Ale jeszcze chwilę popatrzymy na słonko. Jest słonko. Jak jest słońce, to jest energia, wszystko jest, wszystko się zgadza. Słuchajcie, a w aptece apaszkę sobie dzisiaj założyłam. Słuchajcie, ta apaszka, nie, słuchajcie, nie kłamę. Tą apaszkę kupiła sobie Agatka, jak była w gimnazjum. Myślę, że 9 lat temu. Ta apaszka ma 9 lat, kochani. Nic się z nią nie dzieje. To jest taka forma komina i zawija się na głowę, i zawija się, i zawija się do pożądanego efektu. I tak stwierdziłam, że mi będzie pasować właśnie do tej alpaczki, kochani. Natomiast wracając do tematu, słuchajcie, muszę kupić w aptece Euthyrox, bo mi się kończy, a właśnie przepisał mi lekarz. Jeszcze nadal funkcjonują teleporady i tą możliwość zamówienia recepty przez telefon i dostaje się SMS-a z kodem. To jest po prostu dla mnie świetne. Słuchajcie, jedyny chyba plus tego COVID-a i tego wszystkiego właśnie, że można sobie tak, wiecie, tą receptę ogarnąć w inny sposób. Nie trzeba stać w kolejce i w ogóle. Ja mogę 3 dni poczekać, słuchajcie, na tą receptę, ale żeby nie trzeba było iść do tego ośrodka zdrowia i nie trzeba było tam tego... Boże, jak ten samochód pędzi, a tu jest 40 na godzinę. Ludzie, stuknijcie się w głowę. Dobra, jedziemy. No i ruch taki, kochani, przy aptece. No cóż poradzić. Apteka załatwiona, słuchajcie, reklamóweczka. Na szczęście nie tylko leków. I kupiłam sobie dzisiaj bardzo fajny szampon wax. To, co szukałam ostatnio w sklepie zielarskim. I kupiłam sobie też, słuchajcie, z tego waksa maskę. I będziemy, słuchajcie, pielęgnować tą moją skórę głowy i włosy. Podobnież bardzo wzmacnia. Zobaczcie, tak wygląda wax, wax, wax. Nie wiem, czy dobrze odbija, bo tu tutaj słońce. Szampon wax, wzrost kondycji, wygładzenie, częste mycie włosów jasnych. Ja mam te jasne włosy. Aloes, biała wierzba, 90% naturalne, wegańskie. Słuchajcie, i z tego waksa kupiłam sobie, słuchajcie, z tej samej serii, też taka pomarańczowa, maska wax blonda do osłabionych, jasnych włosów. Odżywienie, spadek wypadania o 98%. Składniki aktywne: henna, rumianek, 97% naturalnych, humankind, nie wiem co to znaczy, vegan. Będę sobie spokojnie, słuchajcie, wzmacnia, nawilża, wygładza włosy, pielęgnuje skórę głowy, zapobiega wypadaniu włosów, odżywiając mieszek włosowy. Słuchajcie, no zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że jakieś dobre. No i oczywiście Euthyrox, słuchajcie, setka i 125, ponieważ ja 125 biorę kiedy? W sobotę i niedzielę. Nawet ostatnio to i w piątek, i w sobotę i niedzielę, bo to TSH mam dosyć wysokie. A że do stroika potrzebne, kochani, będziemy ciąć jakieś fajne, proste gałązki. A tutaj są takie, mam, kochani, sekator z Fiskarsa. Super. Działamy. Mam patyczki, kochani, zobaczcie, taką garstkę patyczków potrzebowałam do stroika. Udało mi się uciąć. Co prawda, nie mam pojęcia, co to za drzewo, ale jest, ale mam. Kochani, zamykamy auto. Jeszcze delikatny spacer, słuchajcie. Bo tutaj obok, słuchajcie, są zalewy. Ciekawe, czy jest możliwość w ogóle dojścia do tego stawu i sobie popatrzenia na łono natury. No zobaczymy. No to idziemy w takim razie, słuchajcie, już coraz bliżej, coraz bliżej, aczkolwiek jest tutaj taki, wiecie, rów, który przegradza dojście do zalewu, ale chciałam chociaż chwilę popatrzeć, jak to tutaj wszystko wygląda. A wygląda tak, kochani, że jest tu taki jakby rów, przez który płynie rzeka, a tam dalej mamy jeziorko. Stawy, słuchajcie, takie stawy hodowlane, w których są ryby, najprawdopodobniej karpie, ale pogoda ładna. Jest jeszcze w miarę stosunkowo, słuchajcie, z góry zaraz tego kulczyka, stosunkowo jeszcze jasno i tak słonecznie. Cel zrealizowany. Mogę wracać, słuchajcie, do domu. Dzisiaj mam tyle planów, po kokardkę. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko zrealizować. Słuchajcie, popatrzmy sobie jeszcze chwilę na te stawy, na taką naturę, przyrodę. Jest całkiem fajnie. 3 oddechy, słuchajcie, po całym dniu siedzenia właśnie w pracy. Dobrze mi zrobi. Powoli, powoli się wyjdzie, kochani, i się wyjdzie. Jakoś. Słuchajcie, mam nadzieję, że sobie oka nie wybije, bo przecież co chwila tu tutaj jakaś gałązka wystaje. Nie zwracam na to za bardzo uwagi, więc Wiecie, jak to jest. Wracając, kochani, do rzeczywistości, już wracam. Słuchajcie, podjadę jeszcze na chwilę w Sędziszowie do Pepco. Tak, do Pepco. I a cóż to rośnie? Jakiś mały kwiatuszek. Słuchajcie, właśnie wracając, słuchajcie, do przyrody, do rzeczywistości. Słuchajcie, oglądałam takie TikToki, te krótkie filmiki, shorty, jak to, słuchajcie, wszyscy pojechali do Doliny Chochołowskiej oglądać krokusy. Oczywiście przepiękne, oczywiście zawsze chciałam to zobaczyć, ale ile tam ludzi, kochani, i wszyscy chcą naraz. I wszyscy, niektórzy, no dobra, nie wszyscy. Niektórzy niszczą te krokusy, bo sobie muszą zrobić zdjęcie, słuchajcie. Selfie, zdjęcie, żeby wyglądało pięknie, żeby na tle krokusów. No bez przesady, moi drodzy, bez przesady. Zobaczcie, ile ja tu przeszłam. Dosłownie kilka kroków, ja jestem zmachana, zdyszana. O jakiej my tu w ogóle mówimy kondycji? To jeszcze na sekundkę do mrówki. Kupię plastelinę. Potrzebuję. W sensie Adusia potrzebuje do szkoły, bo już jej się skończyła. No zobaczymy. Jest plastelina, słuchajcie, ta plastelina to PAL 6, ale Stitch, najważniejszy, słuchajcie, jest teraz fenomen tego Stitcha. Już obserwuję to od kilku lat. No i oczywiście kwiatuszki, które będą potrzebne do stroika. Okej, słuchajcie, wracamy do domu. W Mrówce, kochani, słuchajcie, jest trochę ludzi, to nie tak, że nie ma. Więc kręcą się, coś kupują, oglądają. Ruch jakiś tam jest. Słuchajcie, oczywiście bardziej możemy zaobserwować ten ruch w piątek. Gdzie mam klucze do auta? Słuchajcie, gdzieś rzuciłam. Są. Fajne kwiatki kupiłam, słuchajcie, właśnie do stroika i do tego stroika, który będę za chwilę robić. Właśnie z tymi gałęziami. No i przepiękny Stitch, kochani. I Stitch będzie do szkoły, bo potrzeba jest. Także kupiłam jeszcze ta nauka cały czas wre, bo mamy dopiero 1 kwiecień. Dzisiaj w ogóle 1 kwiecień, prima aprilis. Oczywiście było kilka oznak, że dzisiaj jest właśnie prima aprilis i dało się to zauważyć na Facebooku, na internecie, zresztą na Messengerze też, słuchajcie, nawet mąż mi małego psikusa zrobił, powiedział, że przyszedł rachunek za prąd 900 zł. Ja mówię, kurczę, jak to 900, słuchajcie, złotych, jak ja mam fotowoltaikę i te rachunki, no fakt, ostatnio mieliśmy problemy z tymi rachunkami, bo mimo fotowoltaiki przychodziły dosyć wysokie, więc dla mnie to było w ogóle niezrozumiałe. Nawet odwołaliśmy się od ostatniego rachunku, bo tam było chyba za 700 złotych.
Więc nam anulowano ten ostatni rachunek i czekam na jakieś rozliczenie, takie wiecie, zobaczymy. I on mi mówi, że przyszedł 900 zł rachunek. Ja mówię, jak to 900 zł rachunek? Jak ja przecież, kochani, no totalnie się tego nie spodziewałam, wiecie. No a ja później prima aprilis. Ja mówię, prześlij no mi tą fakturę, słuchajcie, zdjęcie poproszę. Po drugie, zawsze przychodzi mi na maila. Po trzecie, mówię, o co chodzi. No i tak to wyszło, że taki mały psikusik mu się przyczaił, więc no, wychodzi na to, że ja też zostałam zrobiona w jajo. Moi kochani, tutaj jest 117 zł. Zobaczcie, mała torebeczka i parę jabłek. Szok. 117 zł. U nas codziennie, kochani, zapowiadają deszcz. Deszcz, deszcz, deszcz. Słuchajcie, tego deszczu nie ma. Albo spadną 2-3 krople i jest w miarę pogodnie, słuchajcie. Także tego deszczu nie ma, a brak jest ogromny. Przydałoby się, żeby się trochę, wiecie, zazieleniło, żeby popadał ten deszcz, żeby te wszystkie drzewa zaczęły wreszcie puszczać listki. Wiecie, to nie jest tak, że one nie puszczają, bo puszczają, mają pączki, tylko tak wszystko się powoli rozkręca. Przecież mamy już kwiecień. Tak się cieszyliśmy, słuchajcie, że w lutym było ciepło, że w ogóle prawie jak na wiosnę, ale no nie ma tego deszczu i nie ma się co dziwić, że się to nie rozkręca. No co poradzimy? Nic nie poradzimy, czekamy na to, co jest. Słuchajcie, czekamy na deszcz, bo chmury są. Ja to już kiedyś myślałam, jak byliśmy, słuchajcie, właśnie w tym nowym domu Agatki i pojechaliśmy sobie w niedzielne popołudnie tam poeksplorować, wiecie, zresztą mieliśmy spotkanie z elektrykiem, więc też taka chmura szła, wiecie, taka była bardzo podobna i ciepło było na dworze. Ja myślałam, mówię, kurczę, będzie wiosenna burza, jak nic, jak złoto, ale nie było. Nie wiem. Tak dziwnie, wiecie. Są niby te chmury, a jednak nic z tego nie pada, z tych chmur. Także czekamy na deszcz. Jesteśmy już w domu po obiadku. Mój mąż poszedł do pracy. Słuchajcie, odrobiłam z Adą sporo lekcji, sporo zaległości. I teraz Ada czyta Karolcie. Natomiast ja, słuchajcie, zajrzę sobie do kurek, pozbieram jajeczka, zobaczę, czy mają, czy nie mają. Chcę zobaczyć też, czy zaczęły wychodzić funkie, hosty, ale nie widzę. Czekajcie, ja sobie tutaj porozglądam się, a może jeszcze za wcześnie, może przesadzam, ale wiecie co? Mam trzy miejsca takie po tych drzewkach hakuro, po tych wierzbach i słuchajcie, wsadzę hortensje. Hortensje takie bardzo duże, będą lekko w kolorze takiego jakby różowego szampana. Później zmieniać swój kolor właśnie na taki lekko różowy. No i mam nadzieję, że tutaj im będzie dobrze. Słuchajcie, no te liście, no wiadomo, z wszystkiego są liście.
Zresztą w tamtym roku mówiliście mi, że wcale nie będzie łatwo utrzymać ten kamyczek w takim dobrym stanie. W sumie to teraz sobie myślę, że lepiej było pociągnąć korę, tak jak tutaj, i byłoby mniej kłopotliwie. Ale to nic, słuchajcie. Co było, to było. Trzeba się z tym pogodzić, że czasami się popełnia jakieś tam błędy. Wiadomo, że pięknie wygląda, wyglądało przynajmniej i sporo kosztowało, ale no niestety popełnia się błędy, więc i taki błąd popełniłam. Słuchajcie, że kamyczek kupiłam. A tutaj zobaczcie, jak już pięknie wszystko rozwija się. I tutaj też spójrzcie, jakie piękne różowe listeczki. O, jakie słodziutkie. I co my tu jeszcze mamy? Oczywiście tutaj ten klon to bardzo długo. To drzewko będzie kwitło na biało. Widzę, że przetrwało zimę, że bez problemu. To troszeczkę jest za wysokie, ale myślę, że nie wiem, czy jeszcze będę to obcinać. Co my tu jeszcze mamy? O, tutaj też wypuszczają pięknie nam wszystkie. A cóż tam się tłucze tak? A tu się brama tucze. Moi drodzy, brama się tucze. O, i pigwa. Pigwa ślicznie się rozwija, ale wiatr. Dzisiaj okropny wiatr. No ale co poradzić, słuchajcie, takie czasy. Kochani, wróciłam do domu. Mam zakupy. Niedużo, słuchajcie, jak zawsze, to znaczy nie jak zawsze, ale ostatnimi czasy nie robię takich bardzo dużych zakupów. Słodko-kwaśny sos z łowicza będzie, słuchajcie, sos spaghetti w ogóle będzie, kochani, serek. Fantazja z kulkami czekoladowymi, nie muszę mówić dla kogo. Dwie pary skarpetek i wydają się bardzo porządne. Wcale nie były tanie, bo po 10 zł za parę, to dla mojego męża. Takich, no niby to garniturowe, ale niekoniecznie, bawełniane. Elastan, polamid, coś tam, dobra. Kupiłam też sobie, słuchajcie, takie podkolanówki. Ja muszę nosić, słuchajcie, do butów na wysokim obcasie właśnie podkolanówki, a nie takie krótkie skarpetki. Bo jak założę do obcasa krótkie skarpetki, wychodzi mi, słuchajcie, podciągają się spodnie, skarpetka lekko opada i to niefajnie wygląda. Kupiłam sobie jedną parę czarnych, drugą takich cielistych i one są, słuchajcie, po dwie pary, więc spoko. Dzisiaj też był na promocji ogórek w delikatesach. Dobrze, żebym się nie pomyliła z nazwą sklepu. Wzięłam dwie sztuki tak do zjedzenia na kanapkę. Zobaczcie, jakie słodziaśne. Wzięłam takie śmieszne, takie dziecinne. Te obłuczki do jajek na Wielkanoc. Jest tutaj Owieczka, są kurki, jakaś krówka, z tyłu widzę piesek, dinozaur i kaczątko. Idealnie, słuchajcie, idealnie. Mam też, zobaczcie, taką papierową wstążkę różową. Teraz będę robić sobie stroiki wielkanocne, może mi się przyda właśnie taka wstążka. 3 sztuki gąbek do mycia naczyń. Właśnie ostatnią wyjęłam chyba wczoraj czy przedwczoraj, trzeba zmienić znowuż, więc od razu idzie na zlew. I tu, kochani, jeżeli chodzi o siewki, kupuję na raty jakoś tak, nie wiem, trochę mam z tamtego roku, trochę kupiłam, wiecie, w jednym sklepie, trochę w drugim. I tutaj dosieję rabarbar, zobaczymy, czy w ogóle się, wiecie, zbierze sam w sobie, tak żeby nie siać, wiecie, w doniczkach, a może spróbuję w doniczkach, zobaczę. Mam tutaj cebulkę, szalotkę, bardzo lubię szalotkę, może coś urośnie. Słonecznik ogrodowy, bo będę chciała wrzucić kilka ziarenek tam gdzieś za ogrodem, w ogóle za siatką. Może coś wyrośnie, to sobie dziewczyny urwią. Mam też, kochani, taką paczkę Monte, ale małych Monte. Mam też mój ulubiony serek, proszę bardzo, z Wielunia. Małe opakowanie, zaraz sprawdzę datę, 4 maj, także spokojnie. Dwie gratki brzoskwiniowe, Ada lubi właśnie brzoskwiniowe, już jej się chyba przejadły te truskawkowe. 4 jabłuszka i wiecie co? Pisało jabłko, malinówka? Malinówka, jabłko? Kurde, chyba malinówka pisało i wzięłam, słuchajcie, 4 sztuki. Zobaczymy, jak smakują. A my jabłuszka, słuchajcie, patrzę na ten kolczyk, czy mi nie wypadł. Te jabłuszka też jadają króliki, więc musimy tych jabłek zawsze jakiś tam zapas mieć. No i ostatnia rzecz to 4 pomarańczki. Wrzucam od razu do koszyczka, torby sobie chowam. I tyle, kochani, zakupów. Oczywiście te zakupy, co były w aptece, to już Wam pokazywałam, że sobie kupiłam i szampon, i maskę z Voxa, Wax się nazywają. Tak jak mówiłam, 117 zł, kurde. No tak to wygląda teraz, słuchajcie, zakupy są w ogóle drogie, spożywka jest droga. Teraz jechać, słuchajcie, na wczasy, na wakacje jakieś do Włoch, do Grecji, do Hiszpanii i na przykład kupować sobie jedzenie, to wcale nie będzie droższe niż w Polsce, bo ponieważ w Polsce jest bardzo drogie jedzenie. Tak jak już kalkulowałam nawet ostatnio z koleżanką i sprawdzałyśmy Włochy, to właśnie wcale to jedzenie nie jest w ogóle droższe niż w Polsce, jakbyśmy kupowali, więc można, słuchajcie, na takiego tripa się udać. Dobrze, kochani, dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcjach, komentarzach, łapkach w górę. To oczywiście pomoże w rozwoju mojego kanału. Ja ciągle o tym zapominam, ale i tak Wam bardzo dziękuję za to, że zostawiacie, że komentujecie, że tam jakiś ślad po Was zostaje. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie.